Ziemia zielona, na której żyjemy, to skarb jest największy w całym kosmosie, bo daje nam wodę, owoce najsłodsze i pyszne warzywa, i kwiaty pachnące. Jest wiatrem i deszczem, górami i morzem, jest piachem pustyni i trawą w ogrodzie.
Jest tobą, mną. Przyroda wszystkim wokół jest.
Pokaż kolegom, siostrze i bratu, jak można zadbać o naszą planetę.
Rower zamiast auta, wyłączaj światła, oszczędzaj wodę i segreguj śmieci.
Powiedz swojej mamie, od dzisiaj dbam o ziemię. Powiedz swemu tacie, od dzisiaj dbam o ziemię.
Ziemia woła dziś o pomoc, potrzebuje deszczu, słońca, tlenu, ale też i nas. Twój pokój czy szkoła, plac zabaw, góry, czy stoisz na plaży, czy pofruniesz chmury, gdziekolwiek znajdziesz się na calutkim świecie, i tak będziesz w domu na swojej planecie. Więc szanuj przyrodę, dbaj o naturę, bądź bohaterem, to nic nie kosztuje. Od ciebie zależy, jak ziemia się poczuje.
Pokaż kolegom, siostrze i bratu, jak można zadbać o naszą planetę.
Rower zamiast auta, wyłączaj światła, oszczędzaj wodę i segreguj śmieci.
Powiedz swojej mamie, od dzisiaj dbam o ziemię. Powiedz swemu tacie, od dzisiaj dbam o ziemię.
Ziemia woła dziś o pomoc, potrzebuje deszczu, słońca, tlenu, ale też i nas.
Od dzisiaj dbam o ziemię. Od dzisiaj dbam o ziemię. Pokaż kolegom, siostrze i bratu, jak można zadbać o naszą planetę.
Rower zamiast auta, wyłączaj światła, oszczędzaj wodę i segreguj śmieci.
Powiedz swojej mamie, od dzisiaj dbam o ziemię. Powiedz swemu tacie, od dzisiaj dbam o ziemię. Powiedz swojej mamie, od dzisiaj dbam o ziemię. Powiedz swemu tacie, od dzisiaj dbam o ziemię.
Proszę Państwa, chyba wielu z Was chciałoby polecieć w kosmos, co? No, ale czy patrząc, czy patrząc z Ziemi możemy zobaczyć takie piękne obrazy, jak teraz widzimy na, na naszej kopule? No niestety nie. A wiecie dlaczego? Po prostu nasz wzrok, fantastyczny narząd, nie jest przystosowany do tego, żebyśmy oglądali rzeczy, które są bardzo, bardzo odległe od nas. Dlatego też ludzie stworzyli różnego rodzaju przyrządy. I tu te zdjęcia, które teraz oglądamy, to są zdjęcia wykonane przez teleskop Hubble. Ten teleskop od ponad trzydziestu lat działa w kosmosie, krąży nad naszymi głowami jakieś sześćset kilometrów i zagląda w najdalsze zakątki wszechświata.
No i co się okazało? Zobaczcie, okazuje się, że wszechświat, kosmos jest bardzo, bardzo kolorowy. Czy my zobaczymy takie kolory patrząc z Ziemi? No niestety nie. Ale wy jak polecicie w kosmos, będziecie oglądać takie obrazy na własne oczy, czego wam życzę, bo no niestety ja już nie polecę. Przykro mi z tego powodu. Nasze Słońce no jest w połowie swojego życia, więc jeszcze mamy jakieś cztery, pięć miliardów lat do momentu, że no nasze, nasze Słońce jest za małe, nie wybuchnie jako supernowa, ale zacznie się rozrastać do takiego poziomu nadolbrzyma i wtedy planety, które są blisko niego, zostaną przez Słońce pochłonięte. Dlatego my już dzisiaj szukamy drugiej Ziemi, żeby w przyszłości się móc wyprowadzić z Ziemi na inną planetę. Ale jak słyszycie, mamy jeszcze przynajmniej te trzy i pół, cztery miliardy lat. No to że czas niewyobrażalny dla nas. Proszę, kolega.
A jak Saturn y, o, o cztery księżyce przedłużył od
A, że no skąd to wiadomo, że cztery ma więcej, tak?
Tak, bo zostały policzone. To właśnie dzięki teleskopowi Hubble'a i dzięki teleskopowi Jamesa Webba, który od dwóch lat krąży, krąży wokół naszej planety, no możemy teraz badać dużo lepiej i widzieć dużo więcej rzeczy. Dlatego naukowcy pole, po, policzyli dokładnie.